Bardzo często spotykam się z taką modą, obserwuję to na przykład w szatniach, że kobiety opasają się pasami neoprenowymi lub zakładają jakieś worki po to, żeby szybciej się spocić i myślą, że dzięki temu spalą większą ilość tłuszczu. Jest to nieprawda, bo pocenie się jest tak naprawdę pewnego rodzaju ochłodzeniem dla organizmu. Gdy temperatura ciała rośnie, no to organizm wydala więcej potu, aby wyrównać tą temperaturę i być może schudniesz, bo pozbędziesz się tej wody, natomiast jeżeli nawodnisz się po treningu, no to waga wróci do swojego stanu rzeczy. Także wszelkiego rodzaju pasy nie powodują tego, że spalamy większe ilości tkanki tłuszczowej, nie powodują większego wydatkowania energii. Jest to wyłącznie efekt pozbycia się wody, którą i tak w efekcie musimy uzupełnić. Stworzyłam dla Was bezpłatny poradnik Słodki sposób na odchudzanie. Kliknij przycisk, a wyślę Ci go na Messengera, żebyś mogła od razu go czytać, korzystać i wdrażać tę wiedzę w życie. Pozdrawiam, buziaczki, Naomi.